Książka, o której wspomniał Tomek, że wpadła nam w oko, to Wenus bez futra Saszy Różyckiej, którą gościmy dzisiaj w Pytaniu na Śniadanie. Witaj, Saszo.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Sasza y, była, jest, to zaraz się dowiemy, tancerką erotyczną. Czy dalej jest? O to mi chodziło i oczywiście...
To się nazywa stripteaserka.
Przepraszam, no dobra. Strip...
Wczoraj poszłaś na rekonesans, zobaczcie, jak to wygląda. Ja wprawdzie ci towarzyszyłem, ale mówmy, jak jest.
Walnę go po głowie po tej rozmowie. O, rym znowu. Pan profesor Lew Starowicz jest z nami, Zbigniew Lew Starowicz, seksuolog. I od razu pytanie do ciebie, Saszo, bo tu jest napisane, że to jest subiektywna podróż przypadkowej tancerki.
Mhm.
Studiowałaś na Akademii Sztuk Pięknych i stałaś się przypadkowo tancer, stripteaserką?
Tak jest. Mhm.
Przypadkowo?
Przypadkowo. To znaczy jakby zamysł był taki, żeby iść do klubu i poszpiegować, ale to, co zobaczyłam, spodobało mi się na tyle, że zostałam. I zostałam na dość długo, bo na sześć lat.
Ale skąd taki pomysł w ogóle?
Pomysł był dyktowany troszeczkę z moją sytuacją. Wtedy byłam strasznie znużona i znudzona moją poprzednią pracą. Pracowałam jako grafik freelancer i siedzenie dwanaście godzin dziennie przed komputerem po prostu mi się dawało we znaki mocno, tak.
Znudziło.
To znaczy jakby już na wczesnym etapie kariery zaczynałam się wypalać i jakoś tak w którymś momencie powstał taki pomysł. Eee...
Sama na niego wpadłaś, czy ktoś ci zasugerował?
Nie, ktoś mi troszeczkę zasugerował, tak?
Słyszałem, że to był żart, który ty w sumie wziąłeś poważnie.
Bo to miał być świetny żart, to miał być świetny żart i faktycznie miałam się wybrać do klubu, tylko zobaczyć jakieś pikantne szczegóły, a okazało się, że tych szczegółów nie było aż tylu i aż tak strasznie pikantnych i przerażających, więc postanowiłam zaryzykować i zostałam.
Ale potrawa okazała się na tyle dobrze doprawiona, że weszłaś w to i sześć lat tam spędziłaś. Ty dalej aktywnie pracujesz?
Tak, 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 dokładnie tak, tak.
Dalej tańczysz? Okej. Okay. Um, Ludzie mają bardzo różne wyobrażenia na temat tej pracy. Ile jest w tym mitu, ile jest w tym prawdy?
Im więcej jest mitu, tym lepiej i tak powinno pozostać.
A rozumiem.
To jest mnóstwo mitów, ale...
No czekaj, no dobra, dobra, ale przecież my nie jesteśmy tu po to, żeby reklamować ten zawód, tylko żeby się... Znaczy, bo ja mam cały czas taki kłopot z tym, że w ogóle...
Wczoraj byłaś innego zdania.
Że wiesz, studentka Akademii Sztuk Pięknych to mi mało się skleja w głowie z, ze stripteaserką, rozumiesz?
Mhm.
I że ty mogłaś być na początku swoich studiów, które są tak fascynujące, na które naprawdę się ciężko dostać, żeby pójść i pracować w takim klubie go go.
Mhm. Tak. Tak, dlatego, że jest przy tym ten stygmat takiej desperacji, tak? To znaczy jakby uważa się, że to tylko zdesperowane dziewczyny mogą się zdobyć na coś takiego i to jest no, nie do końca tak.
A nie?
Jeżeli są dziewczyny z doktoratem, które mają konkretne cele, jeżeli są dziewczyny w różnych sytuacjach życiowych, niekoniecznie jakichś skrajnie patologicznych, e, które po prostu się decydują na taką formę zarabiania, to chyba musi znaczyć, że jednak to nie jest aż taki dramat i to nie jest taki przymus. Więc ja tego przymusu też nie miałam, jakby...
Twoja, twoja książka demitologizuje, trochę odsłania kulisy, nazywa rzeczy po imieniu.
Tak, w książce jest...
To ja też nazwę rzecz po imieniu. Dla wielu ludzi striptease bardzo często jest tożsamy z prostytucją. Stąd być może ten taki Który sprawia, że mówi się o tej profesji z lekko rozszerzonymi oczami. I, i jak ty to postrzegasz?
Z lekko.
No,
Spójrz na swoje gały. Przepraszam państwa, zazwyczaj nie używam takich określeń.
nie w ogóle.
I ten, ten nimb jakby nie spadnie z tego, tak?
Mhm.
Jeszcze przez długi czas i myślę, że może za dwadzieścia lat gdzieś tam będzie pole do dyskusji takiej, czy to faktycznie było warte porównywań. Inna sprawa.
A co ty mówisz ludziom? No jak to? Striptease czy prostytucja? Jak ty reagujesz? Jak odpowiadasz na tego typu zarzuty i uwagi?
Znaczy, jeżeli, zasadniczo jest tak, że jeżeli ktoś faktycznie reaguje w ten sposób, to ma umiarkowane pojęcie na ten temat. I tak naprawdę przekonać się jest bardzo prosto, to znaczy wystarczy iść do jakiegoś sensownego klubu i zobaczyć, jak to wygląda, tak?
Panie profesorze, y, chciałabym zadać pytanie, dlaczego wy chłopaki, ale zadam pytanie tak. Dlaczego mężczyźni kochają takie kluby?
No, bardzo prosta jest przyczyna. Po pierwsze, yy, mężczyźni uwielbiają takie bodźce wzrokowe i mają do czynienia z kobietami młodymi, atrakcyjnymi, dobrze zbudowanymi.
Ale, przepraszam, najmocniej Sasza pisze, że wcale nie są tam tylko takie dziewczyny w swojej książce.
No ale najczęściej są. Ja mówię przynajmniej tam, gdzie słyszę przekazy, a kiedyś dawniej to jak powstały jeszcze w P R L-u, u nas był w słynnych kamieniołomach w hotelu europejskim i w Pałacu Kultury też był striptease, no to tam były rzeczywiście młode, atrakcyjne dziewczyny i poza tym one odgrywają rolę seksownych, no bo to musi być siłą rzeczy yy, to w jakiś sposób taka emanacja trochę zmysłowa i dlatego idą i to oglądają.
Mm.
Poza tym yy, w, kiedyś w przeszłości to był kontakt z nagością kobiety.
Aha.
Naprawdę, dlatego, bo z nagość kobiety to była tylko moja własna ukochana, a poza tym nie, z nagością nie było, mężczyźni nie mieli do czynienia.
Oj, tam w filmie jeszcze było troszkę na gości.
Nie było pornografii i tak dalej,
Nie można było kliknąć w internecie, żeby się otworzyło sto pięćdziesiąt tysięcy różnych filmów, tak?
ale wtedy nie było. A teraz no tak. Już jest nagość wszędzie dostępna, więc striptease teraz ma trochę inne znaczenie niż wtedy.
Mhm.
Wtedy było poznanie nagości, a teraz jest oczekiwanie z pewnej zmysłowości, czegoś takiego, takiej pewnej zabawy, do czegoś więcej oczekują niż tylko widoku.
No właśnie, Sasza, czego szukają klienci takich miejsc, w których na przykład pracujesz ty?
Oni oczekują tej emanacji tylko już w tych najróżniejszych formach, tak? To znaczy, wydaje mi się, że mamy wszystko teraz tak strasznie przeseksualizowane i jakby to, co kiedyś było wartością samą w sobie, czyli że to jest nagość, teraz przyjmuje najróżniejsze formy, tak? To jest erotyka wyrażona w taki sposób, czy w taki sposób, jakieś najróżniejsze kreacje.
Które tworzą dziewczyny, tak? Dlatego to, co wspominałam, że nie pracują same dziewczyny, które są idealne. Jakby to pojęcie ideału się trochę zmieniło, tak? Znaczy jakby mamy teraz więcej możliwości gdzieś tam eksplorować te swoje małe kręćki i w efekcie jakby też...
Tu odessać, tam odessać, to masz na myśli?
Nie, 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 nie. Mam na myśli to, że jakby mężczyźni mają teraz większe...
A, chodzi o różne gusta.
Tak, i jakby te gusta się tam manifestują bardzo mocno, tak?
Okej.
Czyli są dziewczyny starsze, są dziewczyny takie i takie i takie. Dla każdego coś miłego, tak? Więc jest to możliwość obcowania z tym, co się lubi.
Saszo, czy ty y, jeszcze coś tworzysz? Czy całkiem porzuciłaś swoją profesję?
Eee, to znaczy, zdarza mi się dalej przyjmować zlecenia na ilustracje głównie, tak? Niestety żyjemy w takim kraju, że z ilustracji się nie wyżyje na dłuższą metę.
Mhm.
Fajne jest to, że napisałam książkę. <laughs>
No dobrze, bo chodzi mi o to, że y, albo jest taka sytuacja, że ty się zafascynowałaś tym zawodem i tym światem i jest ci w nim dobrze, albo jest w tym cynizm, robisz to tylko dla zarabiania dobrych pieniędzy.
Mhm. To znaczy, jakby pieniądze są tym motywatorem oczywiście. Ja miałam bardzo konkretne...
Bo dobrze zarabia się w twojej branży.
Tak, no nie ma się co oszukiwać. To w ogóle jakby nie jest typ pracy, który można robić tak za jakieś tam minimalne stawki, bo nie o to w tym chodzi.
Mhm.
Jakby konsekwencje tego też jakby mogą być różne, więc, więc ta wartość musi być. Natomiast jakby moim celem było to, żeby zarabiać pieniądze na podróże. I to się udało.
Przepraszam, jakie konsekwencje, jakie są największe niebezpieczeństwa wynikające z twojej pracy?
No przede wszystkim to piętno społeczne, tak, bo to jest ten stygmat, jest jakaś luka w C V, którą później ciężko wyjaśnić, jeżeli chce się wrócić do tej normalnej e, pracy.
Piętno społeczne, czyli na przykład to, że niekoniecznie rodzina musi być szczęśliwa z faktu, że tak, aha.
E. Czyli to, o czym rozmawialiśmy wcześniej na przykład, tak, ten temat prostytucji.
A swoją drogą twoja rodzina akceptuje ten pomysł, czy nie akceptuje? Jaki jest jej stosunek do sprawy?
E, to jest akurat rzecz prywatna, natomiast tak, akceptuję. To jest, e, jest jakaś granica tego kłamstwa, tak, i to jest codzienność, więc...
Pan by zaakceptował, panie profesorze?
Znaczy, przy dużej...
Wiem, że to nie jest wygodne pytanie, ale...
Tak, no to sądzę, że miałbym pewne opory, ale to przed czym? Opory, że jest obiektem pożądania wielu mężczyzn. No bo wiadomo, że o to chodzi. Czyli kobieta, z którą jestem bardzo blisko związany, no to teraz pożądają tam masa tych mężczyzn i tak dalej i niejako oni mają jeszcze tam fantazję i starają się ją w jakiś sposób zdobyć. No, luksusowa sytuacja by to nie była, może bym się przyzwyczaił, ale tak na dzień dzisiejszy, jeżeli patrzymy w punkt startu, to takie mam <laughs> mieszane uczucia, chociaż wiem, ja rozumiem zawód, to jest zawód, jeszcze są inne motywacje, bo pani ma na przykład bardzo ładną historię, którą mówię o motywacji, wejście, wykształcenie, ale przecież część stripteaserek to są również te kobiety, które uwielbiają budzić pożądanie.
Tak. Mhm.
I W oczach mężczyzn one uwielbiają to, że akurat to widzą.
Ale wie pan, odpada już taka część intymna, tak mi się wydaje, panie profesorze, że nie stanę przed swoim facetem i dla niego nago, <clears throat> na golaja nie zatańczę. Chciałam powiedzieć nago, ale mi wyszło na golaja.
Na goleja to jest typowo twoja. Myślałem, że to zrobiłaś z premedytacją.
No, przepraszam, bo to już nie będzie to, bo obtańczyłam tych wszystkich facetów i gdzieś zabieram sobie jakąś cząstkę intymności, ale może ja jestem staroświecka, wybaczcie mi.
No tak.
Ale dlaczego to trzeba uszanować tak naprawdę?
Może, nie wiem.
To każdy ma swoją intymność jakby na innych punktach opartą, tak? I to jest najważniejsze.
Pewnie tak, no ale...
To jest kwestia komfortu między dwojgiem ludzi.
A twojemu chłopakowi to nie przeszkadza?
<laughs> Jak na razie nie.
Długo jesteście ze sobą?
Cztery lata.
To faktycznie mu nie przeszkadza.
I to jest jedyny, z tego co wiem, mężczyzna, którego spotkałaś w klubie i zdecydowałaś się z nim z tego klubu wyjść. Na tyle skutecznie, że razem jesteście razem.
Tak, dokładnie. Umówić się, umówić się na randkę.
Dalej jesteście razem. Aha, okej.
Ale kobiety, które, z którymi pan się spotyka w gabinecie, chyba traktują takie wyjście narzeczonego czy też męża do klubu go go jako zdradę.
Tak.
Chyba że jestem jeszcze bardziej staroświecka niż myślałam o sobie.
Tak, ta, tak samo jak oglądanie pornografii dla nich zdradą, to tak samo pójście do klubu, bo ty tam idziesz, żeby się podniecić. Ciebie podnieca inna kobieta, czujesz do niej pożądanie, czyli ty mnie zdradziłeś. Ja muszę później to tłumaczyć, yy, tłumaczyć, co się dzieje w głowie męskiej, yy, że to nie jest tak w kategoriach zdrady.
No tak.
No muszę no, jakoś łagodzić.
A profesjonalizm w tym zawodzie polega na tym, że można patrzeć, ale się nikogo tam nie dotyka, bo inaczej ponosi się srogie konsekwencje.
Płeć mózgu.
Przynajmniej w tych dobrych klubach słyszałem, tak?
Mm.
Tak, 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 tak to wygląda.
Rozumiem. Łap się nie wyciąga.
Rzekł ekspert Tomek Kammel.
No byłem, kiedy, byłem kiedyś na wieczorze panieńskim, ale chyba to... Nie, nie panieńskim, kawalerskim.
Widziałem raz.
Kawalerskim. Zaproszono mnie i tam nagle się pojawiły takie panie. Tylko chyba nie było do końca profesjonalnie. Bo pamiętam, że pani przyszła i zaczęła tańczyć na jakimś kontuarze przed głównym bohaterem wieczoru. I nagle ktoś tam z zaplecza krzyknął, to nie ten! No więc pani natychmiast była prywatna, poszła i zaczęła wywijać przed drugim. I ten moment przejścia, takiego prywatnego przejścia między jednym a drugim tańcem był
Poszła lepić gołąbki. Czar prysnął.
Ja po prostu nie chciała tracić czasu.
wstrząsający.
Proszę państwa, ja muszę zamknąć tę dyskusję. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
O tańczeniu na golaja.
Y, Mamy książki o tańczeniu na golaja. Mamy książki dla państwa od